Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Kochani, bardzo doświadczamy teraz tego, że kiedy zamykają się jakieś drzwi, to otwiera się wiele różnych okien nowych.
Mhm. Oj, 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 oj.
Ale o tym niebawem. Ja się niesamowicie cieszę, że już na dniach będę mogła Wam zaprezentować projekt, nad, nad którym pracowałam już w zasadzie od lipca. I teraz, teraz ujrzę światło dzienne, więc już zaraz. A kolejne nowości, takie już bardziej wspólne, to za chwilę.
To za chwilę. Ale piękna jesień.
Tak, cieszymy się słońcem, jesienią i pracujemy niezmiennie. Twórczość, e, kreatywność nas nie opuszcza.
To co? Jedziemy tańczyć.
Hmm. Kochani, i jeszcze, już tak oko w oko, patrząc na Was, a nie tylko, nie tylko pisząc, chcemy Wam bardzo, bardzo, bardzo podziękować za masę wiadomości, którą otrzymujemy w tym tygodniu.
Fajnie, że jesteście.
Fajnie, że jesteście, naprawdę, bo, bo to, co nam posyłacie, nie jesteśmy w stanie na wszystko odpisać. Dlatego tutaj tak ogólnie bardzo dziękujemy. To jest niewyobrażalna ilość dobrej energii. I wierzymy w to bardzo, że ta dobra energia, te dobre słowa budują dobry świat.
Życzliwości, szacunku,
Świat życzliwości i szacunku.
autentyczności. Po prostu.
Po prostu.
Fajnie, że to czujecie.
I chcemy Wam tutaj też oddawać tę energię, dawać i żebyśmy się tą dobrą energią wymieniali. Tą życzliwością, tym szacunkiem, miłością. Ściskamy Was.
Pa.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.